Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kości dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chlała na wysokości, a później Szery się ciągnie. Chlała na wysokości.
Proszę śpiewać ładne kolendy.
Ale nie przerywamy!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, Boże. Speedrun. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł piaski sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Slowo. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
Babcia remiksuje na żywo.
Yo.
a pokój na ziemi.
Co za anarchia? Połowa śpiewa, połowa się...
Dziwili się w niepows- nie, dziwili się niepowstrzymanej muzyce i myśleli, co będzie za dziecię.
Oj, teraz, teraz chyba nie będziemy... Ej, mieliśmy czekać do końca kolędowania, stary! Darth Vader!
Co się tu dzieje?
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Darth Vader!
Oto mu się wół i osioł osła kłaniają, trzej królowi podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. E, a i anieli gromad, gromadami pilnują.
O. Czemu nie ma dźwięku?
I panna czysta Halucynek na ośle. Chwała czysta na wysokości.
Są, są problemy z dźwiękiem, Bluker.
Coś tam poznali go Mesjasz być prawym, rodzonym dzisiaj Panem łaskawym. I my go także z Bogiem Zbawcą już znamy i z całego serca kochamy.
Pięknie, babciu.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.